Dzień dobry, cześć. Tu Miki ze Świata Wyścigów. Zapraszam na zapowiedź Grand Prix Węgier. Hungaroring to jeden z ulubionych torów Lewisa Hamiltona. Brytyjczyk odniósł tu aż 8 zwycięstw. To tylko jedno mniej niż zwycięstwa, które odniósł na swoim zupełnie ulubionym torze, czyli Silverstone. Tam oczywiście Lewis Hamilton zaledwie 2 tygodnie temu wywalczył kolejny swój rekord, 9 zwycięstw na jednym torze, a już w tą niedzielę będzie miał szansę to osiągnięcie wyrównać. Jakby ktoś był w śpiączce przez ostatni miesiąc, mógłby się bardzo zdziwić, czy czasem nie cofnął się w czasie. To nie jest 2020 rok i dominacja Lewisa Hamiltona, ale ma on realną szansę wygrać drugi wyścig z rzędu, ponieważ nastąpiła zmiana układu sił w Formule 1. No ale musimy zacząć od zwycięstwa Lewisa Hamiltona. Wszyscy byli chyba zaskoczeni tym, ile dla niego znaczyło. Widać, że Lewis zdaje już sobie trochę sprawę z tego, że zmierza do końca kariery i każde zwycięstwo będzie dla niego teraz smakowało inaczej, bo wie, że już może niewiele zwycięstw mu w karierze zostało, co było perspektywą jeszcze kilka lat temu zupełnie dla niego niedostępną. To zwycięstwo Hamiltona będzie z pewnością wspominane jeszcze długo. To kolejne zwycięstwo w tym sezonie, z którego nie cieszył się tylko kierowca, ale większość świata Formuły 1, tak jak zwycięstwa dawno wyczekiwane Lando Norrisa, Charlesa Leclerca. Tak samo to zwycięstwo Lewisa Hamiltona po tak długiej przerwie z pewnością by było taką kolejną fajną historią, jakiej dostarczył nam ten sezon. Mamy już 6 różnych zwycięzców w tym sezonie i tego naprawdę mało kto się spodziewał przed tym sezonem. Taka nadzieja, jaką wielu komentatorów miało przed tym sezonem, to jest ta, że może jeden z tych zespołów, McLaren, Mercedes, Ferrari, że może jeden z tych zespołów uda mu się nawiązać walkę z Red Bullem, że może uda się odnieść parę zwycięstw i przerwać trochę tą dominację Red Bulla, trochę ją osłabić. A tutaj się okazuje, że w tej chwili mamy już 4 teamy mające zwycięstwa na koncie. No i Verstappen po raz pierwszy od 2 lat zaliczył 2 wyścigi z rzędu bez wygranej. No i ten powrót, zwłaszcza Mercedesa do formy, to jest naprawdę już sygnał alarmowy dla Red Bulla. Co prawda Verstappen był drugi i z tego powodu jeszcze powiększył swoją przewagę w klasyfikacji, ale nie można nie zauważyć, że tak dobry wynik zawdzięcza błędom McLarena i pechowi George'a Russella. Gdyby nie to, byłby prawdopodobnie na piątym miejscu. McLaren i Mercedes zdobyły więcej punktów niż Red Bull w ostatnich 6 wyścigach. Co prawda jest to głównie zasługą słabej postawy Sergio Pereza, ale można też interpretować to tak, że to właśnie słaba forma Pereza odzwierciedla formę Red Bulla, a Max Verstappen sprawia, że wyglądają lepiej niż powinni. Jeśli teraz okaże się, że McLaren i Mercedes mają lepsze tempo niż Red Bull, to Verstappen może regularnie zacząć finiszować poza podium. A to oznacza, że gdyby Lando Norris trochę się ogarnął i zaczął wygrywać wyścigi regularnie, na co miał już szansę, bo zmarnował on i jego zespół kilka szans na zwycięstwa. Więc gdyby udało im się wejść na ten wyższy poziom i Lando Norris zaczął regularnie wygrywać, a Verstappen miałby problemy z finiszami na podium, no to wtedy rzeczywiście mogłoby się okazać, że mistrzostwo Verstappena nie jest już wcale takie pewne, jak się jeszcze niedawno temu wydawało. Tych dwóch wielkich teraz nowych rywali, Lando Norris i Max Verstappen, można powiedzieć, że zaskoczyło wielu komentatorów tym, jak łatwo przeszli do porządku dziennego nad kraksą z Austrii. No i można to interpretować tak, że mają naprawdę fajną relację między sobą, którą trudno zaburzyć takim jednym incydentem. Ale z drugiej strony można też to tak interpretować, że Lando Norris trochę nie miał wyjścia i musiał się dostosować do interpretacji tego wszystkiego Maxa Verstappena. Ona była taka, że będziemy się dalej ostro ścigać, bo lubimy to. No z pewnością Max Verstappen to lubi. Tak czy inaczej Lando Norris nie ma wyjścia i musi odpowiedzieć sobie teraz na szereg ważnych pytań i wejść na wyższy poziom. McLaren ma najlepszy samochód, a jak dotąd wygrał tylko raz, podczas gdy Ferrari i Mercedes wygrały już dwa razy. W Silverstone McLaren miał szansę na podwójną wygraną, ale tak jak w Kanadzie przegrali przez błędy taktyczne. Lando Norris naprawdę wyglądał po ostatnim wyścigu na przybitego. McLaren popełnia często drobne błędy, ale kiedy się walczy o mistrzostwo, to każdy drobny błąd ma ogromne konsekwencje. Teraz Lando Norris dopiero zaczyna rozumieć, ile mu brakuje. Ostatnie takie drobne szczegóły, które trzeba dopracować, są często najtrudniejsze i one robią różnicę. McLaren musi popracować nad taktyką i pracą zespołu, bo dotychczas skupiali się na samochodzie. To trochę tak jak Mercedes w 2014 zaczął dominować z powodu tego, że mieli najlepszy samochód i potem, gdy Red Bull ich doganiał, to często zaczynały wychodzić różne taktyczne błędy i inne niedociągnięcia, nad którymi po prostu nie musieli pracować. Tak samo McLaren skupiał się na tym, żeby mieć samochód, który jest zdolny do walki o mistrzostwo, no i już teraz go ma, ale walczą przeciwko Red Bullowi. I Red Bull przez lata nie miał najlepszego samochodu i musiał pracować nad każdym szczegółem po to, żeby wykorzystywać każdą szansę na zwycięstwo i udawało mu się to robić.
Więc bardzo trudno będzie wejść na poziom Red Bulla, jeśli chodzi o organizację i pracę zespołu. Ferrari z kolei, jak zawsze można powiedzieć, ma jakiś kryzys i w tym sezonie także im się on przytrafił. Pytanie, czy Ferrari ma chwilowe problemy, czy może dotarło do końca po prostu potencjału swojej konstrukcji samochodu. Jak dotąd optymistyczna wersja jest taka, że to była po prostu seria poprawek, które okazały się błędne, okazały się nie do końca poprawkami i tak naprawdę Ferrari straciło przez to wiele tygodni rozwoju. No ale kluczowe jest teraz to, czy teraz zaczną nadrabiać straty, bo Mercedes pokazał ostatnio to, że nawet jeśli się wejdzie w jakąś ślepą uliczkę, to jeśli się zrozumie swoje błędy, to można powrócić na szczyt, tak jak Mercedes rzeczywiście to zrobił. Mercedes wygląda bardzo słabo w klasyfikacji, ale jeśli chodzi o potencjał samochodu, to w tej chwili naprawdę wydaje się, że oni mogą walczyć o zwycięstwa z McLarenem, z Red Bullem, ale przede wszystkim z McLarenem w każdym wyścigu. To jest naprawdę bardzo ciekawa sytuacja. Pytanie, jak duża może być dominacja Mercedesa potencjalnie, jeśli oni będą mieli najszybszy samochód, ponieważ jest to zespół przyzwyczajony do wygrywania i wydaje się, że im brakowało tylko samochodu do tego, żeby zacząć wygrywać seryjnie. No i zobaczymy, czy rzeczywiście tak się stanie. Kierowcy Mercedesa na razie są w klasyfikacji za Sergio Perezem, ale to będzie trwało już na pewno tylko chwilę. Już teraz Oscar Piastri wyprzedził Sergio Pereza. No i właśnie Sergio Perez będzie kolejnym wątkiem ciekawym przed letnią przerwą, ponieważ jego sytuacja wygląda w tej chwili chyba gorzej niż kiedykolwiek. Prawdopodobnie każdy partner zespołowy miałby pokaźną stratę czasową do Verstappena na okrążeniu. W Red Bullu o tym wiedzą i dlatego to nigdy nie było dla nich kluczowym problemem. Natomiast poza tym Checo popełnia błędy w wyścigach i widać ogólnie jakiś brak waleczności i zaciętości, brak tego czegoś, co mogłoby rekompensować gorsze wyniki w kwalifikacjach. Liam Lawson dał już siebie poznać jako ktoś, kto potrafi być od razu szybki w nowym samochodzie, no i wydaje się, że Red Bull już teraz nie ma kompletnie nic do stracenia, a jego mistrzostwo konstruktorów jest coraz bardziej zagrożone. Lepsza forma Mercedesa zmienia nieco sytuację na rynku transferowym. Dotychczas, gdy Mercedes był zaledwie czwartą siłą, jego priorytetem było zatrudnienie Kimiego Antonellego, ale teraz jest trochę inaczej, kiedy znowu wrócił na szczyt. Wydaje się, że Carlos Sainz jest mocno zainteresowany miejscem w Mercedesie. No i możliwe, że taka opcja, że Sainz trafi do Mercedesa, a Antonelli do Williamsa, byłaby dla wszystkich zainteresowanych korzystna. James Vowles jednak jak dotąd dawał kolejne szanse Loganowi i Sargeantowi, który ostatnio zaczął jeździć lepiej niż kiedykolwiek wcześniej, ale i tak nie zdobywa punktów. I opcja jego zastąpienia kimś innym wydaje się coraz bardziej sensowną i kuszącą dla Jamesa Vowlesa propozycją. Antonelli wciąż nie jest preferowaną opcją numer 2 dla Jamesa Vowlesa na przyszły sezon, jeśli nie uda mu się zatrudnić Carlosa Sainza. Wydaje się, że tą preferowaną opcją dla Vowlesa jest Valtteri Bottas.